Jo, cześć, siemanko, widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku przeanalizujemy sobie liczbę naklejeń naklejek papierowych z Paryża, bo mam już statystyki dokładniej z dwudziestego ósmego lipca. Także zobaczymy sobie, jak to wygląda, ja już tą tabelkę przejrzałem. E, no i dla wspierających będzie oczywiście rozszerzona tego wersja, bo oczywiście nie mam tylko papierów, e, ale dla Was przygotowałem papiery e, na ten odcinek. Dla wspierających jest oczywiście holo, folia i gold, także jeżeli ktoś by chciał, to zachęcam. I jeżeli ktoś by chciał się wymienić, to również zachęcam na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I tutaj z kodem Kebus odbieracie sobie bonus i dostajecie darmowe pięć dolarków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz bonus do samego depozytu trzydzieści pięć procent. Także naprawdę fajne bonusy, zachęcam Was serdecznie na stronkę. I, i to tyle, link znajdziecie w opisie. A my przechodzimy sobie do statystyk. Let's see. Yy, generalnie przyznam szczerze, myślałem, że będzie o wiele gorzej. Jest naprawdę spoko, jeżeli chodzi o naklejenia. Wiadomo, że nie liczymy tutaj w setkach tysięcy, ale jesteśmy bardzo bliscy tego. Jesteśmy tego bardzo bliscy. Najbliżej jest, jak widać, nine. Myślę, że nine już na ten moment przekroczyło tą liczbę. E, wiadomo, są to szacowane. E, ale i tak mimo wszystko jest fajnie. Będziemy patrzeć na tą rubrykę, czyli na, w sumie to jest z wczoraj. Mm, także bardzo świeże są te statystyki, więc możecie zostawić łapkę, że wam tutaj taki content przywożę. E, ale co mnie cieszy? Cieszy mnie na pewno Furia, siedemdziesiąt jeden tysięcy. Na tle legend wypada jako jedna z lepszych. E, czwarta. Najlepsze, najlepiej wypada Nine, oczywiście Navi, e, Fnatic i potem właśnie Furia. Reszty nie będę omawiał, no bo to jakiś tam e, niekoniecznie to musi nas interesować. Dalej lecimy do Challengersów. I w Challengersach dwie drużyny, Monte i Force. Czemu Force jest tak naklejany, szczerze nie wiem. Nie wiem, co może być tego przyczyną, ale jest jedna rzecz, która mnie jeszcze cieszy i jest to naklejalność Apexa. Jest to trzecia drużyna, wiecie, że ja chciałbym inwestować w Apexa, że chciałem inwestować w Apexa i dalej się tego trzymam, a naklejalność tej naklejki jeszcze bardziej sprawia, że chcę w nią zainwestować. Także Apex tutaj jak najbardziej na plusie. I przechodzimy sobie do Contendersów, a w Contendersach zdecydowanie dominuje FaZe. Zdecydowanie dominuje FaZe, pięćdziesiąt osiem tysięcy, potem mamy Fluxo, co też ma też, też fajny wynik, ale to Fluxo wiadomo. Complexity czterdzieści dziewięć, też sporo. No i Mouse czterdzieści dwa też sporo i tutaj jak na cenę naklejki, no to naprawdę fajnie to wszystko poleciało, jeżeli chodzi o same naklejenia, ale Fluxo naprawdę ładnie wypada, zwłaszcza jak na papier, bo naklejka papierowa nie powala jakoś, więc myślę, że w holo wygląda to jeszcze lepiej. To by było na tyle. Co do tego, tej tutaj tabelki, to wkleję wam po prostu zdjęcie na Discorda dla wszystkich, a jeżeli ktoś by chciał rozszerzyć temat, to zapraszam do wspierającego, nawet do tego najtańszego. Jakoś muszę ten content oddzielać, widzowie. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i cześć.